Do you want to know a secret? This tale of foolish people long ago, I know what happened and what is true, but I don't know how it should end. Let me tell it one more time, and perhaps together we will see.
<laughs> Very nice. Months of planning, favors, everything is waiting for us. We are here to show Ferelden how Orlais commands the game. Several jobs and a personal score of my own, but the rest of the night is yours. Think you're up to it, pretty thing?
You know I'm ready for anything.
Of course you are. You're mine. I'll be watching. Don't let me down.
Love to watch her go. Returns me to the stone.
Ugh, focus.
A little fun with the Wigs of Ferelden. They won't expect it. Not like in Orlais.
The clients want a little stealing, a few insults, some good old revenge.
Eyes open. We've got our targets. Let's find them.
I tym e, krótkim wstępem e, witam Was wszystkich. E, ja jestem Caldern osiem siedem i zapraszam do e, kontynuacji naszej przygody z Dragon Age'em. E, tak jak zapowiadałem, tym razem jest to D L C Pieśń Leliany.
E, zapewne pierwsza rzecz, jaka wam się rzuciła w oczy, to to, że nie ma polskiego dubbingu. Otóż nie będzie polskiego dubbingu, ponieważ gra nigdy nie została spolszczona. E, znaczy się D L C nigdy nie zostało spolszczone. E, napisy posiadamy dzięki e, grupie fanów, która spolszczyła wszystkie D L C, które nie zostały spolszczone. E, więc tego spolszczenia nie powstydziłoby się samo E A Polska, muszę powiedzieć, jakby mm, już tłumaczyli. Tak czy inaczej mo-, spolszczenie można pobrać z oficjalnej strony, e, BioWare. E, co dalej? Trochę o fabule. Mm, dużo nie, dużo nie powiem, bo fabule U E w sumie znacie. Rozmawia-, rozmawiałem, e, w podstawowej wersji gry z Lelianą o tym, co się tu wydarzyło i to są właśnie mniej więcej te wydarzenia przedstawione. Cofamy się zatem do wydarzeń sprzed, e, jeszcze plagi, jaką mieliśmy okazję zobaczyć w podstawowej wersji gry. E, no i tyle. Zobaczymy właśnie, jak Leliana trafiła do Orlais, no, znaczy tfu, do, nie do Orlais, tylko do Fereldena, raczej już jesteśmy w Fereldenie. E, co się stało, że trafiła do zakonu, w którym ją znaleźliśmy i w, e, przyłączyła się do nas. Jak widzimy, tutaj jeszcze jest z buntowniczką, złodziejem, szpiegiem, o, szpiegiem z Orlais. Mamy do dyspozycji również towarzyszy, krasnoluda Taga i Sketcha, elfa maga. Mm, oczywiście samouczek, kolejny poziom, czyli nauczyć się trzeba, jakbyśmy tego nie umieli już. Mm-hmm. Tym razem Leliana rozwinę w dwie bronie.
The goods we're after are stored here, in the square.
Mm, Taga rozwiniemy w tarczę, a Sketcha, co on tutaj ma? To trochę mu rozwiniemy, zdecydowanie uzdrowiciela dusz. Coś do ataku by się też przydało. No dobra.
The guards will be looking for any excuse to bring out the blades.
<laughs> Gdzie my musimy iść na początku? Od razu mówię, że mody nie działają pod mm, pieśnią Leliany, z tego co pamiętam i z tego co widać. Chociaż nie, może działają. Chyba to wygląda normalnie, tak jak wyglądało. W końcu to jest nadal ten sam build, że tak nazwę to. No dobra, e, wykonuj zlecenia na targu. Pokonaj strażę Bana Perrina. Dobra, może najpierw tam pójdziemy. Co do dialogów, jest bardzo podobnie do Mass Effecta. Postanowili e, twórcy zrobić w tym dodatku, czyli my, e, jak rozmawiamy, e, klikamy na ogólny kontekst, wy-, konst-, kontekst wypowiedzi, e, z jakim, o czym ma Leliana porozmawiać, a ona już sama e, gada
There's our noble to disgrace.
to, co tam chce.
Don't let them near me.
Oczywiście to nie jest łatwy D L C.
A bit of fun. But does a beating seem too plain?
Nobles only really hurt when you hit their reputation.
We're supposed to strip him of dignity, not his things.
It'll be both if we find an amusing place to leave them. In my time.
Wykaz ładunków. Tak, e, jego tylko ogłuszyliśmy, jak widzimy.
Mm-hmm.
Tych raczej nie. Dobra, dalej. Mm. Upokorzyłeś Bana Perrina. E, to w zupełności wystarczy, aby wykonać zlecenie. Możliwe jednak, że możesz dołącz-, dołożyć mu jeszcze trochę w-, wstydu ku uciesze Mar-, Marjolaine. Zabij plotkarza. Jakiego wstydu mogę mu narobić? Coś, coś mogę mu jeszcze zrobić? Nie sądzę. Chyba że zdobyliśmy tutaj coś questowego. Niestosowna bielizna. Straże nas przyłapały, nie wiem. Czy przyłapały, czy...
Is that all you've got? Well, the guard will be after us now.
Good. Bring 'em on.
You ever...
Imports of import. The man thinks he's clever.
Wykradnij fereldeńską biżuterię.
Ugh, dead people jewelry.
Odejdź. Hmm, co my tutaj mamy? Biżuteria Sir Wally'ego.
Right. Finery. This Sir Wally has clearly never been to Orlais.
Wykradnij historyczne kostiumy?
Let's put these to better use somewhere.
Odejdź.
It's not as pretty as I remember. Maybe these things have a better use than just selling them again.
Swap the goods around. They'll jump to blame each other.
Ugh, so childish.
Mm-hmm. Another visit to Sir Wally. He'll have some explaining to do now.
Dobra, zamienimy im te towary.
Another look through the imports of import. This bunch won't wait for an explanation of this. It's done.
A jak widzimy, Leliana z, za czasów um, przed plagą
Sounds like Marjolaine found her mark, poor bastard.
um, była dosyć ciekawą postacią.
Imagine Renwald's relics, as if he found them.
Wykradnij te winterskie antyki.
There's our northern trinkets.
Zadanie. Felnenia kupców od ciężaru lewych towarów. Zatrzymaj je, by móc je później sprzedać, dzięki czemu zarobisz podwójnie. Już jednak sam fakt wzbudzenia w kimś frustracji jest bezcenny. Oczywiście jeszcze musimy sprawdzić jedwabny dywan, straże miejskie. Spróbujmy przejść jakoś obok ni-, nich, żeby nas nie...
Always something else.
O, a jednak.
Let's make this last.
Well, I see a cache of sorts. So who is hiding what? Mm-hmm.
Notatka od kolektywu.
A mage collective. Sketch, did you know?
It's nothing, usually.
Then no one will mind if we follow the clues and help ourselves.
Mm, hmm, co my tu mamy? Znajdź skrytkę magów. Odnalazłeś informację dotyczącą tajnej skrytki kolektywu magów, znajdującej się gdzieś na rynku. Szukaj kolejnej wskazówki w tych okolicach i odbierz fereldeńskim magom ich drogocenne skarby. O, tam jest znak kolektywu jakiś.
Another clue. Thank you, Collective.
No, w sumie po co mijać ich? Tablica kantorowa. Z niej oczywiście nie pobierzemy zadań.
The usual moaning about charity. This board needs something.
Przytwe-, przytwierdź niemoralną bieliznę bana Perrina do tablicy.
That should do it.
Not the donation the good sisters expect.
Picture it with morning dew. Majestic.
Hmm. Dobra, jedno zadanie wykonane.
You know.
Ta co nadatki.
In my time.
Really? From the poor box?
If their maker misses this, the Chantry has bigger problems.
Uuu, hmm, Leliana jeszcze nie wierzyła w stwórcę zbytnio.
Right.
Dark and deep. How many coins down this thing are gone for good?
Odejdź, coś tu będziemy jeszcze musieli zrobić przy tej studni. Tam jest strażnik miejski, już mi się nie chce do niego iść. Tu są te antyki. O, znak kolektywu magów jest kolejny.
Another clue. Thank you, Collective.
Wskazówki znalezione na rynku pozwoliły odkryć położenie sekretnej skrytki należącej do kolektywu. Tak, gdzie jest, gdzie jest ta skrytka? Tam jest. Skrzynia. Skrytka kolektywu. Może jednak zapiszę tutaj. No, mag jeszcze. I golem. Wow. Sketch, lecz nas. Ciężka walka, no, ale co poradzić. Zobaczymy, czy nam się uda. Cofnij się. Tego maga trzeba wyeliminować najpierw. Zdążysz żłopnąć? Zdążysz. No tutaj musimy się postarać trochę. Szczególnie przy tym golemie. Zaktualizowano kodeks. Bestiariusz nam tutaj e, się zresetował. Skrytka magów. Srebrny sznur. Obręcz przodków i złoto. Ukończono zadanie. Zobaczmy, co my w ogóle mamy. No, weźmiemy wszystko. Za dużo tego nie ma. Co miał sam mag? Sygnet kolektywu magów.
Your mage was a little more possessive than you let on, Sketch.
It's just a group that I kind of understand.
Huh. Well, his trinket looks to be worth a nice amount, unless we find another use for it.
E, tak, tylko jakie zastosowanie można znaleźć dla tego jego sygnetu? Hmm, zobaczmy. Zabij plotkarza.
Nie wiem. To później. Zemsta Marżla. No dobra, idziemy dalej. Tutaj w sumie nie są ważne questy poboczne.
Oh, Marjolaine was hard on her poor captain. Wonder if I could add to that.
You get it?
Looks to the world that he's drunk on duty. A good start. I wonder how much shame he can bear.
Załóż Szymasowi sygnet kolektywu magów, aby wzbudzić podejrzenia. A, po to.
Now it appears he's an apostate as well. Shocking.
Odejdź.
Passed out on the job, holding suspect materials? Disgraceful.
Jeszcze bardziej.
Hmm. It's a start.
A start, she... Haven't we done enough to the man?
For the moment.
Coś możemy? Nie, nie możemy na razie. A spróbujemy na przykład tą biżuterię.
Another visit to Sir Wally.
Zabierz fereldeńską biżuterię. I ciekawe, czy będziemy mogli mu ją założyć.
Haven't we done enough to the man?
For the moment.
Nie, nie da rady. Z tymi antykami chyba musi tak zostać.
Another visit to Sir Wally.
Znaczy z tymi...
He'll have some explaining to do now.
Biżuteria.
Another look through the imports of import.
Zabierz historyczne kostiumy. Podrzuć te winterskie antyki.
This bunch won't wait for an explanation of this.
Odejdź. Mm, musimy chyba podmienić trzy skrzynki.
<laughs> Let's see what we can do for Mister Renwald. Let him explain why he's got these in store.
Odejdź.
<laughs> Poor Denerim will be in chaos when the market opens to claims of theft.
No. Zadanie ukończone.
Aye, a soft target, this bunch.
I awans dostaliśmy. <laughs> Weźmiemy jakiś atak sobie teraz.